Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Twierdza, edycja ostateczna i dzisiaj zaczniemy sobie kampanię ekonomiczną. Uczta zwycięzców.
Dwór królewski będzie wkrótce wydawać wielki bankiet.
O Boże święty.
Twoim zadaniem jest założenie małej wioski, która produkowałaby na tę uroczystość ser i piwo. Odszukaj polanę leśną na południe od zamku króla i natychmiast zabieraj się do pracy.
Okej.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Okej. Czyli rozumiem, że to będą takie prostsze gry.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Znaczy prostsze misje. Aha.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. Co ja mam zbierać? Piwo, okej. Więc zrobimy sobie raz, dwa.
Potrzeba drewna.
Na pewno tak.
Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej. I sobie zaczniemy. W ten sposób. Jeszcze by się przydało jakieś chaty pobudować, tak w ogóle. <clears throat>
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Chyba nawet za dużo, ale dobra. Róbmy więc chaty, chaty. Aha. Znaczy nie chaty, tylko te.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobrze. Aha, nie mogę robić żadnych jednostek. No dobra, no to rozgrywamy sobie to w ten sposób.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Na serze sobie ten.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Damy sobie na połowę racji.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Jeszcze nie przysłano żadnego pracownika.
Dobra, dobra, dobra. To niech będzie. Browar 1. Piwa to niedużo potrzeba. O kurde, ty, to może nie być takie łatwe.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasze zapasy żywności.
No może i się kurczą. Spokojnie, damy radę, chyba.
Twoja popularność spada.
Nie wiem, czy nie za dużo tych chatek drwala, żem postawił. <clears throat> Zobaczymy. Bo powoli już troszeczkę się przejadam twierdzą, muszę przyznać. No może takie proste, fajne, lightowe misje wejdą i będą miłe. A może nie. Zobaczymy. Obstawiam, że będę musiał dać tego. Jeszcze jeden spichlerz co najmniej.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Troszeczkę się nam tu powiększyło, więc spoko.
No niech wycinają ten las, bo musimy dużo sera. Tak mi się wydaje, że tak z 6 serów idzie na jednego hipka. No zresztą zaraz zobaczymy.
Nasze zapasy żywności.
9, 12.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
12. 3! Kurde, 3 sery tylko.
Wiadomość o twojego skryby.
O cholera. Jeszcze mi kradną złodzieje jedzenie, no. Wiecie co?
Nie można tutaj tego zbudować.
Trzeba zrobić w ten sposób.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I trzeba zrobić w ten sposób. Budować kolejny serownię.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Możecie odsunąć się. Dziękuję. Odsunięci, panowie. Od władzy. Stawiać gdzie tylko można. Ja, o, mogę?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To stawiam. Tego sera to potrzebujemy od cholery. Mamy dopiero 62. Ej, to w sumie dużo.
Za mało drewna, mój panie.
Postawimy sobie jeszcze jeden chmiel. I jeszcze jeden browar. <clears throat> Raczej powinienem łatwo to wygrać. Tak mi się wydaje.
Zapasy w naszym spichlerzu.
Możemy sobie ustawić na połowę racji. Czemu zapasy w naszym trzym spichlerzu? Czemu? Dajcie mi głośniej. O, proszę. Dobrze, jeden chmiel został. Mamy 3.
Nasz chmiel dotknęła okropna choroba. Cały plon stracony, ser.
No nie, nie mów mi tak nawet. Nie mów mi takich rzeczy, kolego. Dobrze. No teraz to już chyba pyknie, nie?
Nasz ser.
Jak to tak?
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucia, ser. Powiększają.
Podwójne racje?
Ludzie żywią do ciebie ciepłe.
Świetnie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra. Dam radę.
Ludzie żywią.
No, znikaj z tym zdarzeniem. O Jezus Maria, no.
Cały plon stracony, ser.
Jak to tyle, ty, starczy, halo.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, zaraz mi ludzie będą odchodzić z zamku. No z tym chmielem to jest jakaś tragedia. Co to ma być?
Mogę tu jeszcze postawić jakąś chmiel? Bo to jak to tak będę tracił, to masakra. Dobra, seru zbierałem, to tyle ważne.
Nasz chmiel dotknęła okropna choroba.
Znowu.
Cały plon stracony przez...
Mam 6 piwa dopiero. Jest problem z tym chmielem. Okropny. Dobra, tak naprawdę to możemy sobie zburzyć. Możemy pobudować
Twoja popularność rośnie.
to tak. <clears throat> Żeby było tego jak najwięcej, nie? Dobra, starczy, starczy, starczy.
Ludzie cię kochają.
Normalne racje.
Chmiel dotknęła okropna choroba.
No przecież to jest jakieś niemożliwe, ty! Że oni jeszcze nie zaczęli <laughs> robić tego chmielu, a oni już im mówią, o, dotknęła nas straszliwa zaraza, mój panie, nie mamy chmielu. Chmiel nam usycha. Dobra. Weźcie sobie, zróbcie kolejnych tych kipków.
Nie można tutaj tego zbudować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za chwilę pojawią się pracownicy, spokojnie. A jak się nie pojawią,
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
to będzie gorzej.
Och, tylko połowa racji.
Tylko połowa racji! No czy dropniesz mi ten chmiel? Halo, kolego, mówię do ciebie. Ej ty, kolego. Dobra, niech jeden drwal mi wystarczy, bo drewna mam dość, a i tak nie mam co budować. O, mogłem w sumie piekarnię, ale nie, bo piekarnia to jest dużo drewna i zaś ten. Poza tym chleb ukradli, tak? Mięsa nie kradną. O, czyżby? Czyżby te plony nam wyszły?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dobra, dobra. Aha. No to nie pyknie. Dobra, damy sobie tak jeszcze.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
W ogóle <clears throat> pamiętam, jak kiedyś grałem w twierdzę, to miałem
Twoja popularność
taką tendencję do robienia non-stop, tak żeby mieć bardzo wysoką popularność, więc na przykład
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się. Nasze zapasy żywności.
miałem kilka typów jedzenia.
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucia.
Oczywiście zawsze musiałem mieć te wskaźniki strachu na plus, no nie?
Dodatkowe racje.
Browary, kościoły i podatki <laughs> oczywiście też dawałem na plus. A to mówiłem, że grałem wtedy na kodach? Nie. A, no to wiele wyjaśnia. <laughs> Ej, dobra, bo ja już mam 400 sera. Róbcie to piwo. Róbcie to piwo, kobiety.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A tam zaraz za mało pracowników. Wow. Zaraz za mało pracowników, patrz. Ile jeszcze potrzebujecie? Bo chmielu już mamy dość. I cyk. Proszę bardzo. No nie ma co dobudowywać domków, bo nam tylko żarcie będą zżerać. Darmozjady.
Stan skarbca bez zmian.
Masz też podwójne racje. Dobra, bez jedzenia.
Nasze zapasy złota stale rosną.
To jest misja ekonomiczna. Ja potrzebuję pieniędzy. Skąd aż minus 6?
Ludzie bardzo ciebie cenią.
A, bo za żywność mają plus 8, no tak.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
To dobra. No, jeszcze 3 beczułki. Paniusie, ciop, ciop, ciop. No, proszę, proszę, proszę. Halo, halo, proszę, proszę. Ten ser taki zdublowany, ja się martwię. Nie, bo na początku to tak miałem wrażenie, że bardzo szybko to rośnie. O, no i mamy zwycięstwo, dobra. <laughs> 285 sera dodatkowo. Dobra, 11 miesięcy wcześniej, jest spoko. No dobra, to co? Taki krótki ten odcinek, ale zaś drugi wyjdzie bardzo długi. A ja lubię mieć jednak to tak podzielone misja, jedna misja, jeden odcinek, więc co? Następny odcinek jutro. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to była Twierdza edycja ostateczna na bardzo trudnym. Pa, pa!